Kosmiczne Rancho.
Kosmiczne rancho, zwariowany świat. Rancho, kosmiczne rancho, na spotkanie z przygodami. Rancho, kosmiczne rancho, dziś porywa nas. Rancho, kosmiczne rancho, trzy, dwa, jeden, start. Rancho, kosmiczne rancho, trzy, dwa, jeden, start.
Światowe! Justysia Hak. To jest słońce. Świnki ruszamy! <laughs> Pa! Merkury, Wenus, Ziemia, Mars, Jowisz, Saturn, Uran, Neptun. Planety Układu Słonecznego. Serduszko. <laughs> Była faza kosmiczna przygoda.
Chrumka, tak?
Hmm?
Kosmiczne statki mkną, by z nami spotkać się.
Odkrywasz tajemnice, nowy poznasz świat.
No, Michał tańczy?
Przeżywać wspólne chwile, z przyjaciółmi grać.
Golubek!
Dobry czas.
Uciekam!
Nie zatrzymaj nigdy blasku gwiazd. Niech poniesie nas. Rancho, kosmiczne rancho, zwariowany świat. Rancho, kosmiczne rancho, na spotkanie z przygodami. Rancho, kosmiczne rancho, dziś porywa nas. Rancho, kosmiczne rancho.
Mama, rakieta i samolot!
Rancho, kosmiczne rancho, trzy, Jeden start.
Wow!
To jest Tesla.
Wyłożyć oczy.
Hello.
Hello. Super. Rakieta. Fajne zestawy.
Hej!
To my drzwi.
Zamykam.
Zrobiliśmy kosmiczną kawę.
Dziękuję.
Setka?
Tak, poproszę łyżeczkę do kawusi.
Okej. Tylko musimy do Gibi jeść, okej?
Dobrze, okej.
Wyrzucać o tutaj, okej?
Okej, dziękuję bardzo za pyszną kawusię.
Spotkaliśmy kosmonautę. Rakieta leci.
Tak, rakieta leci. Gdzie ona wyleciała? W ko?
Chodź.
W kosmos.
Spotkaliśmy kosmiczną krowę.
Ta krówka się nazywa Hortensja. Dzwoni dzwonek? O, dzwoni!
Zbieraliśmy początki, przechodziliśmy do przeszkód,
Dla Justynki. Noga za nogą i skaczemy. Super! Piękna noc czeka na ciebie na tarasiku.
aby dostać dyplom świnkonauty. Pracowaliśmy kosmiczną koparką. Fajnie się bawiliśmy.